Metamorfoza Dagmary Kaźmierskiej w Tańcu z Gwiazdami. Nie do poznania. Dagmara Kaźmierska, uczestnicząca w najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami, postanowiła podzielić się z fanami efektami swoich wytężonych treningów. Pomimo nieustających wysiłków na parkiecie, celebrytka z Królowej Życia przyznała, że mieszkanie w Warszawie na czas przygotowań sprawia jej pewne trudności. W rozmowie z Jastrząb Post wyznała, że tęskni za swoim domem i nie czuje się komfortowo w stolicy. Mimo że często otrzymuje negatywne oceny od jurorów programu, wsparcie widzów pomaga jej przetrwać kolejne wyzwania taneczne. Niemniej jednak, Kaźmierska otwarcie wyznała, że nie miałaby nic przeciwko, gdyby musiała opuścić show i wrócić do swojej codzienności. Dla niej najważniejsze jest poczucie domowego ciepła i bliskości, którego brakuje jej w trakcie pobytu w Warszawie. Jest to szczera refleksja Kaźmierskiej, która mimo ambicji i zaangażowania w programie, nie ukrywa tęsknoty za spokojem i poczuciem przynależności do swojego własnego miejsca. Jej otwartość wobec własnych emocji stanowi odważne wyznanie w świecie mediów, gdzie często preferuje się obraz sukcesu i determinacji. Tym samym jej słowa mogą być inspiracją dla wielu osób, które również walczą z wyzwaniami życiowymi i poszukują równowagi między karierą a życiem prywatnym. Dagmara Kaźmierska pokazuje, że nawet w świetle reflektorów i presji mediów, wartości takie jak autentyczność i troska o własny dobrostan mają kluczowe znaczenie. Jej szczerość może być także przypomnieniem o istocie równowagi między życiem zawodowym a prywatnym oraz o konieczności słuchania własnych potrzeb i uczuć, nawet w obliczu sukcesu czy presji zewnętrznej. Jej otwartość wobec trudności, z jakimi się boryka, oraz zdolność do wyrażania uczuć stanowią ważną lekcję o akceptacji własnych granic i dbaniu o swoje dobrostan psychiczny. Tym samym jej postawa może być inspiracją dla innych, aby odważnie podążać za swoimi potrzebami i nie bać się wyrażać swoich emocji nawet w świecie publicznym. Poprzez dzielenie się swoimi doświadczeniami, Dagmara Kaźmierska może przyczynić się do budowania bardziej empatycznej i zrozumiałej przestrzeni społecznej, gdzie troska o własne zdrowie psychiczne jest równie ważna co osiągnięcia zawodowe.